Einmal geht, einmal geht nicht. A jetzt. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie do odzyskania wolności z powrotem. Dwie osoby zapraszamy. Wszyscy są gotowi. Pery, Samuel są przy ekranie, gdzie ukazuje się numer niewolniczy. Oni odcinają, oni likwidują. E, przy mnie jest Wezus, przez moje oczy odbiera dane. I wszyscy tam są. Rafael, Simone, jej przyjaciel i Oerys jest. Także czekamy. Andreas zabezpiecza purpurową energią od wewnątrz bazę ciemni. Nie chcą na zewnątrz dopuścić, bo im umykają istoty po prostu spod ich kontroli i właśnie to czynimy. Uciekamy spod ich kontroli. Czekam, aż będą gotowi. Simone?
Mhm. Ja, Andreas hat die Base jetzt komplett gefüllt.
Już gotowy?
Alles sind auf ihren Plätzen. Jetzt brauche ich den Vornamen.
Zapomniałam o, jeszcze powiedzieć, pierwsza odzyskuje wolność z powrotem Ilona Alina i następna jest, następny jest Damian Kamil. Te dwie osoby otrzymują, dobrze?
Okay, also ich brauche den Vornamen,
Imiona Ilona Alina, nazwisko urodzenia i dzisiejsze, teraźniejsze, ok.
dann den Nachnamen,
Data urodzenia, ok.
Geburtsdatum, Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region i miejsce urodzenia, ok.
Die Nummer ist erschienen,
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany.
ist gelöscht und jetzt steht halt nur noch frei.
Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności, z powrotem znikasz z G P S-u ciemnych. U nich tam w kartotece w zapisie istniejesz, ale to jest martwa kartoteka.
Okay, Andreas hat die Base wieder mit, mit der Energie gefüllt.
Już przygotowana do następnej istoty.
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona Damian, Kamil.
den Nachnamen,
Nazwisko, ok.
Kon äh, ja, Datum,
Data urodzenia, ok.
dann der Kontinent, das Land, die Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia. Ok.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht und es steht halt nur noch frei.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany, nie istnieje więcej w uniwersum i ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności, z powrotem już umykają tam z bazy.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Perys i Samuel jak zawsze odchodzą na swoje bazy, przy tym pozdrawiają Was serdecznie. Simona jest przez Rafaela sprawdzana, bo się jej oberwało.
Okay, Raphael hat gesagt, einen Chip hatte ich, dann haben sie mir entfernt.
Nieraz no, jeden chip oberwała na ciele astralnym, już Rafael ściąga. Wymacają jej zawsze ziemską energię. Gnojki jedne. <laughs> No mamy taką energię ziemską. Dobra.
Liebe Grüße noch von allen anderen.
Pozdrawia Was Rafael z całą ekipą z bazy i już Simone też szykuje się do odejścia. Pozdrawiamy Was serdecznie. Gratulujemy wolności następną istotą. W uniwersum jesteście wolne, wolne ptaki, jak ptaki.